Master Jack zaprasza na film.
Witam serdecznie, ja jestem Master Jack, a to jest kolejny odcinek mojej podróży po Stanach Zjednoczonych. Jedziemy z Los Angeles do Nowego Jorku. Byliśmy już w Kalifornii, Nevadzie, Utah, Arizonie, Nowym Meksyku, Teksasie, Oklahomie, Arkansas, Mississippi, Tennessee, Virginii, Dystrykcie Kolumbii, Maryland, Delaware, aż dojechaliśmy do Pensylwanii. W tym odcinku zobaczycie Filadelfię, czyli największe miasto Pensylwanii, oraz Atlantic City w stanie New Jersey, zwane Las Vegas Wschodu. Pensylwania to stan w północno-wschodnich Stanach Zjednoczonych. Jest jednym z 13 oryginalnych stanów założycielskich USA. Jego stolicą jest Harrisburg, ale największym miastem jest Filadelfia, do którego się udaliśmy. Cały stan liczy sobie około 13 milionów mieszkańców, a powierzchnia to niespełna 120 tysięcy km2. Sąsiednie stany to Nowy Jork, New Jersey, Delaware, Maryland, Virginia Zachodnia oraz Ohio. Pensylwania odegrała kluczową rolę w historii USA. Tu podpisano Deklarację Niepodległości w 1776 roku oraz Konstytucję USA w 1787 roku. W czasie wojny secesyjnej na jej terenie miała miejsce bitwa pod Gettysburgiem, jedno z najważniejszych starć wojny. W mieście Filadelfia, do którego właśnie dojechaliśmy, znajduje się Dzwon Wolności, Independence Hall. Filadelfia jest szóstym co do wielkości miastem USA. Jest jednym z najstarszych i najważniejszych historycznie miast w kraju. Nazywana miastem braterskiej miłości. The City of Brotherly Love. Zaraz po przyjeździe do Filadelfii pojechaliśmy zobaczyć słynne schody prowadzące do Philadelphia Museum of Art, które stały się kultowe dzięki filmowi Rocky z 1976 roku. Na pewno pamiętacie tą scenę, gdzie Rocky wbiegał pod takie schody po całodniowym treningu. Ludzie z całego świata odwiedzają to miejsce, żeby wejść na szczyt i odtworzyć scenę treningu Rockiego. Na dole schodów znajduje się pomnik bohatera granego przez Sylwestra Stallone. Independence Hall to jedno z najważniejszych miejsc w historii USA. To właśnie tam w 1776 roku podpisano Deklarację Niepodległości, a w 1787 roku opracowano Konstytucję Stanów Zjednoczonych. Independence Hall zazwyczaj jest otwarty codziennie, ale godziny mogą się zmieniać w zależności od sezonu. Warto sprawdzić wcześniej oficjalną stronę. No my się niestety spóźniliśmy. Wstęp jest bezpłatny, ale w sezonie marzec-grudzień wymagana jest rezerwacja biletu czasowego. Koszt rezerwacji to $1. W styczniu i w lutym zazwyczaj można wejść bez rezerwacji. Możemy tam zobaczyć dzwon wolności.
Philadelphia, city of pride, history's alive, where dreams collide. From the rocky steps to the river's flow, this city's got a spirit that steals the show.
Kiedy wjechaliśmy do Filadelfii, możecie zobaczyć, że pogoda nas nie rozpieszczała. Było może nie, że chłodno, ale padał deszcz i ta aura sprawiała, że po prostu takie to miasto w moich oczach jest mroczne. Takie mało przyjemne. Do tego jeszcze osoba bezdomna zaraz na wjeździe do miasta, jedna druga, spowodowała, że w mojej głowie wykształcił się obraz tego miasta jakiego takiego szarego, ponurego i mało optymistycznego.
Philadelphia, city of pride, history's alive, where dreams collide. From the rocky steps to the river's flow, this city's got a spirit that steals the show.
Następnie udaliśmy się do Atlantic City. Dojechaliśmy do hotelu nad Ocean Atlantycki, do miasta Atlantic City. Słuchajcie, jak ten ocean pięknie gra. Atlantic City zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. Mimo tego, że pogodę mieliśmy taką jak w Filadelfii, czyli po prostu było wietrznie, zimno i deszczowo. Idziemy zobaczyć, o co kaman. Nad samym Oceanem Atlantyckim. Atlantic City to popularny kurort nad Oceanem Atlantyckim, znany z kasyn, promenady i rozrywki. To jedno z głównych centrów hazardowych w USA, czasem zwane nawet Las Vegas wschodniego wybrzeża. Jak się dowiedziałem, bardzo dużo ludzi z Nowego Jorku przyjeżdża tutaj, żeby się zabawić. To jest niespełna 2 godziny jazdy samochodem. Jedną z głównych atrakcji jest Atlantic City Boardwalk, czyli słynna promenada z restauracjami, sklepami i kasynami. Nam akurat udało się wynająć pokoje w hotelu mieszczącym się bezpośrednio przy tej promenadzie. Także mieliśmy bardzo dobrą miejscówę, żeby pójść w miasto. Pierwszy raz w życiu jestem nad Oceanem Atlantyckim. Za mną jest Atlantic City, czyli Las Vegas wschodu.
Patrz, jaka ładna restauracja. Fajnie to jest zrobione. Okay. You're welcome. O kurde. Dziewczyny już przyszły, także możemy zaczynać. Rainforest Cafe. Zespół już na scenie. Jeszcze nie. Miasto w mieście. Miasto w mieście. Kasyno takie. Wchodzi się, zobaczycie, jak ja wyjdę na zewnątrz. To wyjdę z miasta w mieście. I już jestem na zewnątrz, w normalnym mieście. Baja. Kasyna, które można tutaj spotkać, to Borgata, Hard Rock, Tropicana, Caesars, Ocean Casino. Mają tutaj też fajne Steel Pier, czyli wesołe miasteczko na molo z diabelskim młynem. Plaże oczywiście są darmowe. Warto też wspomnieć o Absecon Lighthouse, czyli drugiej największej latarni morskiej w USA, wysokość 52 metry.
Jestem w Walmarcie. Wpadłem w szał zakupów. Tak naprawdę dzisiaj jest dzień polskiego żarcia. Patrzcie to. Jestem w amerykańskiej ciastoramie. A tutaj macie wystrój halloweenowy. Można sobie kupić. Bym kupił, ale ten mi nie wejdzie do walizki. Więc nie biorę. Ale półkościotrupa może. A nie, on jest w połowie złożony. I laleczka Chucky. Try me. Jezu, ja się boję. Gościu. Ty jesteś straszna, patrzę duszę. No dawaj. Nie działa, spieprzyłem.
Chłopie, coś ty zrobił.
Cześć, Zichu. Siema. Jak tam chłopaki, dobrze? Dobrze. Bawicie się, no to się bawcie.